Zdecydowałem się pójść do szkoły filmowej razem z moim kolegą, takim Wackiem Krukowskim, który potem wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. I pojechaliśmy do szkoły filmowej 30 czerwca, żeby złożyć nasze prace i podanie. I tam pani sekretarka, pani Gienia, taka przygarbiona, mówi, no właśnie dzisiaj upłynął termin. Ale jak będziecie, mówi, panowie, jutro przed 8 rano złożycie pracę, to jeszcze je dołączę. No i całą noc siedzieliśmy z Wackiem w ciemni, robiliśmy fotografie, oprawialiśmy akwarelki, oprawialiśmy nasze obrazki. I rano, o 6 rano, zmęczeni na tych rowerach przyjechaliśmy do szkoły filmowej, oddaliśmy tę pracę. No i czekaliśmy. Potem przyszedł egzamin. Egzamin trwał 2 tygodnie, bo to były różne tam i z fotografii, i z rysunku. W końcu był egzamin komisyjny i na tym egzaminie komisyjnym za stołem pokrytym zielonym suknem
Siedzi kilku, czy może no będę z 5, 8 profesorów, tych, którzy pytają, a naprzeciw stoi krzesło dla tego delikwenta, który zdaje. Zajmuje krzesło. Jeden z tych profesorów, potem dopiero się dowiedziałem, kto to jest, mówi: proszę pana, załóżmy, że pan już skończył tą szkołę, jest już pan operatorem kroniki filmowej, pracuje pan jako operator kroniki, przyjeżdża pan na egzamin, zastaje pan taką sytuację, że tu siedzi na pańskim miejscu jakiś nieborak, który zdaje, a my siedzimy tutaj. I co by pan tu chciał zmienić w pierwszym rzędzie? Ja cholera, co bym chciał zmienić? No, nie wiem, no, zaczynam kombinować, to może, to. W końcu myślę sobie, nie, on mnie podpuszcza, to ja muszę zagrać wa-bank. Ja mówię, wie pan, chyba bym pana zmienił, żeby pan nie zadawał takich pytań temu biedakowi, który tu by siedział. On się roześmiał i mówi, no to ja teraz powiem, o co chodzi. Niech pan patrzy, jaki my tutaj błąd robimy.
My siedzimy twarzą do okien, a pan siedzi tyłem do okna. Pan ma twarz w cieniu, a przecież pana my przesłuchujemy, prawda? To pan powinien siedzieć po tej stronie, a my z drugiej strony. Profesor Antoni Bohdziewicz, który był znany z takiego bezkompromisowego charakteru.
Młody człowiek jak zaczyna tą swoją taką działalność tak powoluteńku, to potrzebuje wsparcia. Wie pan, potrzebuje wsparcia, potrzebuje z kimś rozmawiać i potrzebuje, że tak powiem, z kimś konfrontować swoje w ogóle myśli. No, takim tynem to był w ogóle Mierzejewski. Proszę pana, Mierzejewski na szczęście myśmy mieszkali w tej samej dzielnicy w Warszawie, <laughs> żeśmy się potem zaprzyjaźnili i tak dalej, i tak dalej. Także Mierzejewski to był od Mierzejewskiego mnóstwo w ogóle wyciągnąłem i mnóstwo mu zawdzięczam. A drugi to w ogóle pan nawet nikt tutaj nie przypomnę, to profesor Jacobi. Profesor Jacobi to był profesor, który zajmował się filmem oświatowym. Zajmował się filmem oświatowym, to wszyscy tak, Jacobi, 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 profesor i tak dalej, i tak dalej. Ale ja go znałem z ruchu amatorskiego, wie pan. I myśmy mieli dobry bardzo kontakt. Ja abstrahuję od tego, jaki on był reżyser, wie pan, jaki był tego. Natomiast w sensie takim intelektualnym, to z nim się ciekawie rozmawiało, wie pan. On miał ciekawy pogląd w ogóle na film i na to, co ja będę robił, wie pan, i co do tego. I tutaj mnie w jakiś sposób wspierał. Także tych dwóch ludzi zachowałem w swojej pamięci.
No trafiłem rzeczywiście, bo Wojciech Jerzy Has, zdawałem u niego egzamin wstępny. Potem był naszym opiekunem roku, od drugiego roku. No i zdawałem u niego egzamin też magisterski. Także to był taki nasz patron. Myśmy bardzo cenili jego filmy, zwłaszcza Rękopis znaleziony w Saragossie, który jest takim filmem, który... Cud, że w ogóle że taki film powstał w naszej kinematografii. I to jest klejnot naszej kinematografii. Ale sam jako profesor był szalenie profesjonalny, natomiast niechętnie dzielił się swoją wiedzą. Trzeba było z niego wyciągać. Jak widzieliśmy jego filmy, no to wtedy go pytaliśmy o jakieś tam sceny, na czym to polegało, jakie były trudności. Ale sam z siebie tak specjalnie nie był gadułą, nie był takim opowiadaczem historii. Natomiast bardzo fajne wymyślał ćwiczenia, Reżyserskie i robiliśmy całym rokiem, na przykład robiliśmy taką scenę inscenizowaną z aktorami. Jeden z nas był bodajże Janusz Kijowski, który reżyserował plany ogólne, a potem na mnie padło, że robiłem zbliżenia do tej samej sceny, no żeby się nauczyć, jak się pracuje z master shot plus uzupełnienia, czyli jak to się mówi nieładnie przebitki. I potem każdy z nas montował tę scenę, ale w sposób jaki chciał. Znaczy, to nie było reguły, niekoniecznie musieliśmy opowiedzieć dokładnie tę scenę, tylko właśnie polegało na tym, żeby zaskoczyć Hasa. To było trudne, ale pamiętam, że raz raz mnie poklepał po ramieniu, więc to uważam, że to jest największe uznanie, bo jak powiedziałem, on nie był <laughs> wylewny.
Studiów w szkole filmowej prawie nie pamiętam i studia w szkole filmowej mnie prawie nie pamiętają. Ja kiedyś, żeby zilustrować, jak można mnie było zapamiętać w czasie studiów w szkole filmowej, na potrzeby takiego filmu o mnie lata temu zrobionego, Światy według Jana Jakuba, przebiegłem się po szkole. Nieostra mgiełka, to co można było zobaczyć. Parę razy na dzień nieostrą mgiełkę. To byłem ja. Mnie się wówczas bardzo śpieszyło. Studiowałem pośpiesznie, mało efektywnie, mało przy tym efektownie, ale na szczęście skutecznie, na tyle skutecznie, że udało mi się skończyć szkołę, po 17 latach zrobić dyplom na Wydziale Operatorskim, a dziś być profesorem na Wydziale Reżyserii i zrobić po drodze doktorat i habilitację. Więc no tak to z grubsza wyglądało. Na tej drodze zdarzyły się przystanki, na chwilę przystawałem w tym biegu. I tak, Ancuta i Korceli, opiekunowie roku, to były najjaśniejsze postaci w tym czasie, kiedy stawałem i mogłem się przyjrzeć światu unieruchomionemu. Ci dwaj panowie byli moimi opiekunami, oni mnie wychowywali do zawodu. Nie mówię uczyli zawodu, oni mnie wychowywali do zawodu przez pierwszy rok studiów, a potem na trzecim pojawili się pan Chlebociński i pan Wójcik i ci z kolei mieli inny rodzaj mądrości, taki, który się brał z zaniechania, brał się z decyzji na nie. Oni zdecydowali, że nie muszę bywać u nich na zajęciach. Zobaczyli moje filmy robione w oświatówce i powiedzieli, wie pan, pan więcej pożytku będzie z pana, jak pan będzie robił te swoje filmy w oświatówce, a my pana zwalniamy z pana prac praktycznych u nas na zajęciach. No jacy mądrzy. Nie stawiali lufy. Nie stawiali dwój i mówili, o nie zdasz, teraz łaź do dziekanatu i wypraszaj jakieś dodatkowe terminy egzaminów. Mówili, nie chodź na nasze zajęcia. Lepiej będzie, jak będziesz miał kontakt już z zawodem. No i tak dzięki ich mądrości, dzięki temu, że potrafili zauważyć, co jest ważniejsze dla mnie, ja to czułem, a oni to widzieli.
Tak jak pamiętam, ta szkoła filmowa to nie była właśnie szkoła, to była wielka zabawa, fan cały czas. No oczywiście to był jeszcze do tego ten liberalizm, to było tak jakby Berlin Zachodni w NRD w ogóle, cała ta szkoła, bo to tam byli różni ludzie wprawdzie z demoludów, no bo chociaż nie, Jugosławia to chyba nie była wtedy już. Znaczy oni się uważali, Jugosłowianie się uważali, że są tak jak my, ale myśmy wiedzieli, że mają lepsze samochody, lepsze płyty się wydaje, spodnie lepsze mieli. Także mieliśmy trochę na nich żyłę, na tych wszystkich Jugosłowian studiujących z nami. Ale to było fajne, bo mieszanka taka różnych kultur, tam u mnie na roku był też chłopak z Bułgarii, który był strasznie sympatycznym gościem. Więc to było fajnie, a jednocześnie oglądaliśmy wszystkie filmy, które były nie tylko w kinach, bo nam przynoszono filmy, nie wiem, ambasady wypożyczały filmy, widzieliśmy wszystkie filmy amerykańskie. No generalnie dziennie się oglądało ze dwa filmy, no to takie studia to jest marzenie, szczególnie kinomana, którym wtedy byłem i te praktyczne zajęcia później jeszcze w studiu na Marysinie z kamerami, to było wszystko fantastyczne. Poza tym, no, że tam byli ludzie ciekawi.